Siema, siemaneczko, z tej strony Karol. Dzisiaj znowu mamy dinozaury. Indominus Rex, Baryonyx, Brachiozaur, Triceratops i Ankylozaur. Najpierw sobie zaczniemy od Brachiozaura. I mamy oto Brachiozaura. Teraz sobie zrobimy Triceratopsa. Dobra, mamy teraz <clears throat> już Triceratopsa i się bierzemy za Spinozaura. Dobra, mamy już Spinozaura. Teraz się bierzemy za Ankylozaura. Bum! I mamy di Ankylozaura. I ostatni dzidziuś Indominusa Rexa. Pożyczę go na chwilę od ciebie. Okej?
Okej.
Dobra. Indek wyraził zgodę. Składamy jego braciszka. I mamy właśnie oto Indominusa Rexa. Podoba ci się twój brat? Co ty robisz?
No i mus.
Okej, dobra, nieważne. <clears throat> I teraz pokażę wam całą kolekcję. I jest Indominus, Triceratops, Spinozaur, Brachiozaur i Ankylozaur. To cześć!